Siemanko, z tej strony Wafergix, a to są RPG od Kuchni, kanał, na którym powiem wam, z czym to się je. Zapuszczamy się coraz dalej w teorię GNS. Dzisiaj doszliśmy do rozdziału czwartego. Aż tak daleko nigdy się jeszcze nie zapuściłem, to znaczy zapuściłem, ale im dalej w las, tym idee Edwardsa są coraz bardziej abstrakcyjne, metafizyczne i trudne do zrozumienia. A zatem czwartą część jego artykułu sobie po prostu podzielę. Rozdział czwarty opowiada ogólnie o podstawach projektowania gier, aczkolwiek zaczyna od zdefiniowania spójności. A zatem jest to pewne podsumowanie poprzednich rozdziałów. Do tej pory poznaliśmy postawy, poznaliśmy elementy eksploracji, które wspólnie składają się na, można powiedzieć, założenia. Oraz dowiedzieliśmy się, o co chodzi w agendach gamistycznej, narratywistycznej i symulacjonistycznej. Każdy z tych elementów przedstawiałem do tej pory jednostkowo w odniesieniu do konkretnej osoby. Tak, że ja mogę grać z agendą narratywistyczną, ale momentami, chwilami, podczas konkretnych scen mogę ją zmienić na gamistyczną czy symulacjonistyczną, że mogę mieć preferencje do podejmowania decyzji z perspektywy aktora, autora, reżysera czy pionka. Że mogę podczas organizowania kampanii, sesji przedstawić jakieś swoje założenia, tak, odnośnie świata, odnośnie systemu, koloru, postaci czy sytuacji. Teraz przechodzimy do czegoś, co teraz tak jakby łączymy to wszystko, bo to mogą być osobiste preferencje, osobiste oczekiwania, ale większość gier fabularnych polega jednak na interakcji społecznej. A zatem teraz trzeba to wszystko odnieść do grupy. Przez spójność Ron Edwards w swoim artykule ma na myśli stopień, w jakim grupa współdzieli i podtrzymuje założenia, a co za tym idzie, bo jak stwierdziliśmy, wspólne założenia mają na to przełożenie, taka grupa w konsekwencji cieszy się ze wspólnej gry, odnosi z niej satysfakcję. A zatem spójność jest jakąś miarą tego, jak dobrze jesteśmy zgrani, jak nasze założenia, nasze style gry do siebie pasują w grupie. Zależnie od tego, w jaką grę gramy, to elementy eksploracji, tak, czyli sytuacja, postaci, setting, czyli świat, kolor oraz system, mogą nam wspierać spójność, tak? I w związku z tym pojawia się właśnie to stwierdzenie gra ma znaczenie, bo możemy dobrać grę, która już samymi swoimi założeniami gry, może współgrać z naszymi założeniami jako grupy, albo przynajmniej jakoś je dobrze opisać, żebyśmy wszyscy całą grupą wiedzieli, na co się piszemy, co zakładamy, jakie są nasze założenia początkowe. To oszczędza nam czasu podczas chociażby sesji 0, żeby zdefiniować, co my właściwie chcemy robić, jak chcemy grać. Według artykułu gracze nie muszą zgadzać się w każdym elemencie, czy w trakcie całej sesji, na przestrzeni wszystkich jej zdarzeń czy detali. Nie muszą utrzymywać tej samej postawy czy agendy podczas całej gry, czyli tak jak już do tej pory mówiliśmy, ale żeby sesja i gra, wspólna gra była dla wszystkich satysfakcjonująca, to oprócz tych wspólnych założeń potrzebujemy mieć jeszcze jakieś dodatkowe elementy wspólne. Czytaj jakieś preferencje odnośnie postaw lub wspólną agendę podczas gry. Im bardziej grupa jest jednorodna w tych wszystkich elementach, w tych wspólnych oczekiwaniach, tym bardziej jest spójna. Tak, czyli spójność jest jakąś naszą miarą dopasowania się graczy w danej drużynie, w danej grupie. I teraz dobrze by było sobie przypomnieć, po co w zasadzie powstała teoria GNS. Teoria GNS. Otóż ona powstała po to, żeby właśnie zdefiniować, umieć nazwać, dać nam nomenklaturę, żeby powiedzieć, dlaczego gra nie sprawia nam satysfakcji, dlaczego źle się bawimy na sesji. No i w związku z tym właśnie te wszystkie elementy eksploracji, postawy, agendy, to wszystko może się przełożyć na to, że coś nam w grupie nie pasuje. Bardzo często będzie to agenda. Sam niedawno miałem taką kampanię, która zakończyła się przez to, że część graczy miała agendę bardziej gamistyczną, była bardziej skupiona na liczeniu punktów, bardziej skupiona na celu, zwycięstwie, bo to był akurat taki system, który ma sprecyzowane warunki przegranej i warunki zwycięstwa. A część grupy była bardziej skupiona na kwestii narracyjnej, na tym, jaka historia z tego wyjdzie, jakie emocje będziemy poruszali, czuli w trakcie, kto przetrwa, kto zginie, jak to wpłynie na tych, którzy przetrwali. I te agendy mocno się ze sobą ścierały. I bardzo często dochodziło do sytuacji, w których gracze preferujący jedną z tych agend odcinali się, nie bardzo chcieli, nie czuli zaangażowania w tej drugiej. Tak, gracze, którzy byli bardziej gamistyczni, nie chcieli uczestniczyć w jakichś scenach, które miały wprowadzić te rozterki moralne. Gracze, którzy byli bardziej narratywistyczni, nie chcieli podejmować na przykład takich bardziej optymalnych, racjonalnych decyzji, tylko sami pchali się w kłopoty, a nawet sami te kłopoty sztucznie wywoływali, żeby mieć poczucie, że na sesji więcej się dzieje. Można zatem stwierdzić, że w tym przypadku nasza grupa nie była spójna. Oprócz tego, że wszyscy przyszliśmy ze wspólnymi założeniami grania w tę grę, to było akurat Band of Blades, grania takimi postaciami, legionistami uciekającymi w sytuacji, kiedy uciekają z przegranej bitwy z popielnym królem. Graliśmy, był jakiś ustalony kolor, tak, było ustalone, że będziemy chcieli bardziej takiego klimatu dramatu wojennego. Mieliśmy to wszystko poustawiane, poustalane. Świat gry był też przedstawiony w podręczniku, więc mieliśmy jakieś wspólne założenia, ale nie mieliśmy tej wspólnej agendy. I to najbardziej w nas uderzyło. Ron Edwards, na ile mi wiadomo, przez wiele lat robił badania, pytał różne grupy, ludzi, swoich graczy, prowadzących, osoby, z którymi się znał, dlaczego grają w gry RPG i bardzo często właśnie pojawiała się taka niesatysfakcjonująca odpowiedź dla dobrej zabawy. Tylko właśnie, z naukowego punktu widzenia, co to znaczy, że ktoś chce się dobrze bawić, bo dla każdego ta dobra zabawa jest czymś innym. I właśnie te elementy, które przedstawiałem, eksploracja, postawy, agendy, to wszystko nam pozwala stwierdzić, zbudować jakieś własne oczekiwania, to, w czym się dobrze czujemy, w czym się dobrze bawimy i daje nam nomenklaturę, żeby powiedzieć, co nam nie pasuje. A zatem, kiedy kolejnym razem zagracie i pojawi się sytuacja, gdzie po sesji będziecie niezadowoleni, coś wam nie pasowało, chociaż sama sesja niby przebiegła całkiem zwyczajnie, niby nie było żadnych takich dysfunkcyjnych zachowań. Nie wiem, to nie był railroad, to nie było torodrogowanie. Nikt nie popełnił żadnego błędu, tak? To nie było tak, że ktoś na kogoś krzyczał, że ktoś coś pominął, czegoś nie zrobił. Tylko właśnie wszystko przebiegło niby w porządku, ale nie było tej chemii, nie było tego poczucia dobrej zabawy. To możecie się zastanowić, bo zgodnie z teorią GNS-u właśnie ta niespójność w grupie w największej części, w większości przypadków będzie się sprowadzała do któregoś z tych elementów. Nie zawsze, i to też Ron Edwards zawiera w swoim artykule, że nie wszystkie osoby odnajdą się w swojej agendzie, że nie jest to temat w 100% wyczerpany, ale w znakomitej większości da nam to podstawy do tego, żeby powiedzieć, co nam nie grało, co nam nie pasowało, co chcielibyśmy zmienić. Taka niespójność w grupie nie jest jednocześnie jakimś ostatecznym powodem rozpadu grupy. Traktujmy to raczej jako zapobieganie, a nie wiem, operację wycięcia czegoś. Bardzo możliwe i w wielu przypadkach tak właśnie będzie, Gracze mają pewną swobodę, pewną zdolność do adaptacji. Jeżeli my im zwrócimy na coś uwagę, to bardzo możliwe, że oni nie są do końca świadomi czegoś, tego, że na przykład używają nie tej postawy, albo że jakieś agendy są sprzeczne, że grają w trochę w co innego przez to, że mają inny cel. I krótka rozmowa na ten temat oraz naświetlenie problemu, co nam nie pasuje, co chcielibyśmy zmienić, żeby lepiej się bawić, potrafi czasem sprawić, że cała grupa ma bardziej wspólne te oczekiwania, że cała grupa może wrócić na ten właściwy tor, tak żeby poprawić satysfakcję z gry wszystkich uczestników. Na swoim przykładzie na przykład powiem, że jeżeli tak się umawiamy, takie mamy założenia i oczekiwania, że na przykład będziemy grali czysty storytel, bez żadnej mechaniki, to jestem w stanie to przełknąć, jeżeli ja wiem o tym od początku. Tak, jeżeli ja mam mylne założenia, mylne oczekiwania, no to wtedy pojawia się problem. Wtedy rzeczywiście czuję się nie do końca zadowolony, bo nie wiedziałem, na co się pisze. Ale jeżeli ja od początku jestem nastawiony, że słuchajcie, tutaj będzie czysto storytellowa gra, no to ja okej, mogę się na to psychicznie przygotować. Albo w najgorszym razie mogę stwierdzić, że okej, to akurat tutaj z wami nie zagram, ale jak wrócimy do grania w jakieś inne systemy, to wtedy chętnie. Okej, no i to chyba tyle na dziś. A od przyszłego tygodnia zagłębiamy się już w kwestię mechaniki, w kwestię projektowania. Dzięki wielkie i do usłyszenia.